Cześć wszystkim, witajcie na kanale Podróżniczy Pan Paweł. Witam wszystkich nowych widzów, witam starych widzów. Nie było mnie tutaj przez jakiś czas, a to dlatego, że miałem przerwę od podróży, wyprowadzałem się z Polski, robiłem jakieś papiery, zakończałem różne ważne sprawy, także wracam ponownie. A dzisiaj mogę Was oficjalnie powitać z tureckiego miasta o nazwie Antalya. I co jest ciekawego w tym mieście? No miasto jak miasto, jest to jedno z większych miast Turcji. E, populacja liczy tutaj około półtorej miliona osób według oficjalnych danych. Natomiast dzisiejszy e, film będzie o tym, jak smakuje prawdziwy turecki kebab. Myślę, że jest to sprawa, która interesuje Was wszystkich. E, na pewno mnie to interesuje. Spróbujemy sobie tureckiego kebaba i zobaczymy, jak on, jak on w ogóle smakuje, jak wygląda, czy jest w ogóle zbliżony do naszych polskich odpowiedników. Niektóre opinie mówią, że wielu Turków, albo jak i nie wszyscy, uciekli do Polski, uciekli do Berlina, żeby kręcić swój kepson. Dlatego gdy pytałem ludzi, jak smakuje turecki kebab, zawsze mówili mi, że, że generalnie no jest słaby. Jak będzie, zobaczymy. Miasto generalnie swoją, swoim urokiem jakoś nie zachwyca. E, kierujemy się teraz w stronę takiej e, starożytnej bramy, brama Hadriana. E, będziemy e, przechodzić przez tą bramę w kierunku Starego Miasta e, i pokażę wam troszeczkę starówkę. Pójdziemy sobie, mam nadzieję, że znajdziemy tam jakiś street foodowy kebab i, e, i po drodze może złapiemy jakieś, jakieś ciekawe słodycze. Aktualnie przebywam tutaj w hostelu, który nazywa się Bibold Hostel i mogę wam szczerze polecić to miejsce. Jest on otwarty jakieś kilka tygodni temu. Zaprojektowany przez turecką rodzinę architektów. Właśnie jest to taki rodzinny biznes. No i jest generalnie fajny. Może wam wrzucę jakąś fotkę z tego hostelu. Kosztuje mnie on bodajże, jeśli dobrze liczę, jakieś dziesięć dwanaście euro za noc. A waluta, która tutaj obowiązuje, to jest oczywiście turecka lira. Natomiast ja akurat płacę właśnie w lirach. Natomiast w hostelu zapłaciłem kartą i policzono mnie w euro. Uzgodniłem też lepszą cenę i od razu dla Was pokażę Wam przy okazji, jak będę do Was mówił, jakieś graffiti. Tutaj wstąpiłem w jakąś taką uliczkę.
E, I od razu dla Was e, ciekawostka i wskazówka. E, generalnie nie bukujcie hoteli, e, tudzież hosteli tutaj e, w, na stronach internetowych typu Booking, hostel, e, hotel kropka com i tak dalej. A, a to dlatego, że wszystkie te ceny są dużo, dużo wyższe. Um, ja swoją pierwszą noc e, totalnie spontanicznie spędziłem w jakimś normalnym hotelu z prywatnym pokojem, z prywatną łazienką. Zapłaciłem e, za to pięćset lir i, i generalnie uważam to za dobry deal. To jest o, około stu trzydziestu złotych. Myślę, że cena jest spoko. Um, No i, i był fajny, no hotel też był fajny, spędziłem tam koniec końcem trzy noce, bo pochłonęła mnie impreza, pochłonęły mnie tutaj sprawy poszukiwania e, jakiegoś miejsca do mieszkania. A tu wam pokażę od razu jakieś przeróżne ozdoby, biżuterię, chusty. W całej e, Antalii jest bardzo, bardzo dużo tutaj sprzedawców. Zresztą e, no możecie się domyśleć, e, gdzie się kupuje tutaj, sk- skąd te ciuchy europejskie, które mamy w jakichś tam sklepach typu Nike, Adidas i tak dalej pochodzą. Pochodzą one no w większości z Turcji. Jest tutaj bardzo dużo, e, bardzo dużo fabryk. Tutaj macie jedną z, z tureckich marek L C Waikiki. E, w niej kupiłem tą koszulkę. Kosztowała mnie ona może jakieś, mm, jak nie pamiętam dokładnej ceny, ale wydaje mi się, że około trzydziestu złotych. Em, ceny są dużo, dużo niższe niż u nas. To mogę wam powiedzieć od razu, więc, e, ja, e, przykładowo do swojego plecaka nie, nie spakowałem, e, w ogóle nie dopakowałem do połowy go. E, kupiłem sobie tutaj kilka koszul, jakieś koszulki i tak dalej. E, no i, no i powiem wam, że radzę wam zrobić to samo, jeżeli podróżujecie na dłużej. E, no i właśnie, może część osób z was jeszcze nie wie, ale ja zacząłem swoją, e, podróż z biletem w jedną stronę. Jeszcze przerwa na chwilę. Tutaj macie, e, bramę Hadriana. To jest pozostałość po jednej z najstarszych bram tutaj miasta, wybudowana chyba w sto dwudziestym, około sto dwudziestego roku przed naszą erą, jeśli się nie mylę. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzu. Um, przejdziemy sobie przez tą bramę. Jak widzicie, tutaj turyści robią sobie fotki.
Generalnie jakbym miał opisać e, tutaj e, pogodę teraz. E, przypominam, że jest sierpień. No i generalnie pogoda jest e, strasznie, straszny upał. E, trzydzieści osiem stopni to jest normalka. Jest tutaj tak gorąco codziennie. Od razu wam pokazuję, żeby wam mojej mordy nie pokazywać, tylko zobaczcie sobie brama Hadriana. Przechodzimy przez najstarszy monument tego miasta. E, wracając do pogody, no jest strasznie gorąco, e, więc około godziny szóstej rano robi się tutaj e, jakieś trzydzieści jeden stopni. E, temperatura w szczycie dnia około godziny czternastej wzrasta do trzydziestu ośmiu. Natomiast koło północy spada tam do dwudziestu dziewięciu, powiedzmy dwudziestu ośmiu. Zależy też gdzie i jak patrzymy. Natomiast no tutaj przeszliśmy już przez bramę Hadriana. Jesteśmy w, w Starym Mieście. Możecie zobaczyć. Jeśli nam się uda, to wstąpimy na bazar. Jest tu bardzo dużo wszelkiego rodzaju, zobaczcie, e, jakichś pasków. Tutaj są jakieś takie shity, e, tu takie turystyczne jakieś tam portmonetki i tak dalej. Natomiast o, ma, tutaj macie jakieś soczki. E, Myślę, że zamówię sobie soczek. Już wam pokazuję. Merhaba. Um, medium orange juice, please. Yes. Tutaj macie ceny. dziesięć tureckich lir to jest około dwa sześćdziesiąt na złotówki w tym momencie. Więc generalnie no, ceny są bardzo przystępne. Za taki sok zapłacę jakieś pięć złotych, pięć sześć złotych około. Takie stoiska z sokami są bardzo popularne. Tutaj pan ręcznie wyciska.
Baby, father Akita, mother original Kurd. Wolf.
Tak wyglądają tureckie liry, jeśli bylibyście zainteresowani. Jest to sto lir, równowartość dwudziestu sześciu złotych.
Abi, you have uh, strawberry chilek?
Thank you. Bye.
Soya bunu çöpe at gel soya.
Soczek już zamówiony. Uwaga, komisyjnie próbuję.
Mm, pyszne. Tutejsze pomarańcze są naprawdę dobre. A jak będziecie mieli okazję, to zamawiajcie. Są jeszcze... Wejdziemy tutaj sobie w boczną uliczkę. Tutaj co ciekawego, torby Louis Vuitton, Gucci, Prada, Chanel. Wszelkiej maści podróby możecie tutaj spotkać. No i co, powiem wam tak, no jeżeli lubicie takie luksusowe rzeczy i nie stać was na oryginały, no to możecie sobie kupić. Ja osobiście nie kupiłem. Natomiast wiem, że ceny są różne i zazwyczaj to, co widzicie na wystawce, to są tylko takie najgorszej jakości podróby dla turystów. Natomiast zawsze gdzieś jest ukryta półka, ukryte piętro, w którym możecie sobie zobaczyć naprawdę wysokiej jakości podróbki. Może mi się uda gdzieś namierzyć taki sklep i dostanę zgodę na nagrywanie, to wam pokażę w innym odcinku. Natomiast lecimy tutaj dalej przez Stare Miasto. No Stare Miasto, jak możecie zobaczyć, to jest raczej taka spokojna dzielnica, nic tu się ciekawego nie dzieje. W większości tutaj tylko turyści przychodzą. Pójdziemy w tamtą stronę, możecie zobaczyć tureckie dywany. Proszę bardzo, tutaj w środku. No i zobaczcie, tutaj macie e, trzy, trzystuletnie um, dywany, tak jak pan powiedział. No myślałem, że będzie to odpowiedź e, prosta, twierdząca, natomiast, natomiast okazuje się, że nie. Ale wyglądają one bardzo, bardzo, no jakby niezużyte. Zaraz go zapytam. Oh, the carpets are very old, but look like new.
Yeah, it depends. I mean, there, no, no, there are also carpets which are uh, in bad, bad shape.
The color is still uh, strong.
It depends how you use them.
Mm-hmm. Okay.
When you have a carpet one hundred year on the wall or in a corner where nobody uh, goes with the shoes, then it stays uh, in perfect.
Mm-hmm. Yes, nobody. Mm-hmm. Okay.
This is one hundred years old. Uh, this one is one hundred years old. And this is one hundred years old. It's in perfect condition.
Mm-hmm. Okay.
And this is around one hundred years old in perfect condition.
And people put it on the wall uh, or normally on the floor?
Oh, they put it, but we don't, we never go with shoes to our house.
Yes, okay.
That's why many old pieces, they are still in good shape.
That's a tradition. Okay. So that's a Turkish tradition that you don't wear shoes in house.
No, we don't do it because you step on so many shit on the street and dirt, and European, they do it, but we don't do it.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay.
Yeah.
So thank you very much for the...
You're welcome.
Thank you. Bye. No i jak widzieliście, ciekawa historia. Nie spodziewałem się tego na tym vlogu, ale lecimy dalej, bo miałem wam pokazywać kebab i chyba go dzisiaj nie znajdę. Ale też jest spoko. Zobaczcie, tutaj macie kolejne jakieś sklepy z starociami. Tutaj piękne jakieś takie, nie wiem jak nazwać, talerze. Jakieś takie tutaj macie jakieś poszwy na poduszki, znowu dywany. O właśnie, to jeszcze wam mogę powiedzieć, to od razu wam pokażę. Generalnie przyjeżdżając tutaj do Turcji, do Antalii, spodziewałem się troszeczkę innego klimatu. Mówiąc troszeczkę innego, mam na myśli, e, mam na myśli ubiór kobiet, e, sposób e, zachowania się, sposób takiej prezencji. E, no, tutaj możecie zobaczyć, przede mną idzie kobieta, no taka powiedzmy naturalnie tra- tradycyjne ubrania, e, takie religijne. Natomiast e, większość, mam na myśli w ogóle całe, może nie całość, bo wiadomo, są jakieś odstępstwa, ale młodsze pokolenie totalnie, totalnie um, nie ubiera się w ten sposób. I idąc tutaj wieczorkiem do jakichś barów, pubów, natknąłem się na bardzo dużą rzeszę kobiet, dziewczyn właściwie, w różnym wieku, w jakichś sukienkach mini z dwudziestocentymetrowymi szpilkami, e, pełny make-up, odkryty brzuch, odkryte nogi. Totalnie mnie to zdziwiło, bo po y, muzułmańskim kraju nie tego się spodziewałem, ale zobaczcie, no to jest prosta odpowiedź. Podróżowanie uczy, e, fajnie jest przekonać się na własnej skórze, jak to jest w danym kraju. Tutaj możecie zobaczyć e, różnego rodzaju torebki, jakieś Gucci.
Ona yapıştı. Ulan pezevenk atıyordun ya, çıksana lan dedi. İki kişisiniz. Çıksana. Lan
Tak jak widzieliście, są wszystkie marki. Nie chcę tego za bardzo nagrywać, bo oni się wkurwiają się na to, że my kamerujemy to wszystko, bo no jest to, jest to zakazane. Boją się po prostu o swoje biznesy, ale jest tutaj wszystko. Nie znam się na tych produktach, nie jestem w stanie ocenić ich autentyczności, natomiast wiem, że generalnie produkty jakieś tam Louis Vuitton i tak dalej mają swoją określoną liczbę szwów, które są liczone generalnie i wzór nie może być urwany w dowolnym momencie i tak dalej, i tak dalej. Ale z tego co wiem, dobre podróbki nawet i to utrzymują, więc to jest tylko kwestia tego, czy chce wam się szukać, czy nie. Przed nami meczet. Zobaczcie, piękne flagi. Ogólnie tutaj, jakbym miał powiedzieć moje odczucia, to jest tutaj bardzo europejski vibe. Jest bardzo dużo Rosjan, bardzo dużo tutaj ludzi z innych krajów, gdzie rozmawiają po rosyjsku. Powoli dochodzimy już do kebaba, a po lewej stronie moja ulubiona kawiarnia, w której zwykle siadam sobie na sziszkę i na koktajl. E, nazwa Baboli Cafe. Wrzucę wam link w opisie tego filmu. Widzimy się na kebabie.
You want it sitting here or take away?
Uh, sitting here, yes, yes, yes. You have a durum kebab in, in pita, in pita.
Yes, yes, brother. Chicken, chicken, yes, lamb, yes.
Okay.
Pardon. Abi.
Where are you from, brother?
Poland.
Cześć.
Cześć.
Jak się masz?
<laughs> A, bardzo dobrze.
Dobrze, meine żona na Polska.
Żona.
Tak.
Jak się na...
Sylwia na Warszawa.
Sylwia.
Tak.
Sylwia, piękne imię.
Żona, meine kochanie.
<laughs>
E, shawarma kurczak o baranina?
e, kurczak.
Kurczak, tak.
A, no, e, ja nie wiem.
Nie. E,
D B, D B, najlepsze, najlepsze.
tak, proszę. Sandwich, pita, e, sandwich, e, roll.
E,
Roll.
roll, roll, rolo.
Okej. Dziękuję. E, Coca-Cola, Fanta, Sprite.
E, cola.
Cola.
E, cola zero.
Cola zero, wait.
E, z lodem ice.
Thank you. E, kurczak. Small, medium, large.
E,
Small, small.
small, e, sto pięćdziesiąt, hundred and fifty. Yes.
Super pizza.
Mhm.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję. <laughs> No i...
Kartoszka. Frytki.
E, no, no.
No.
Jak widzicie, pan rozmawia tutaj po polsku. Miłe zaskoczenie, jeszcze mnie to nie spotkało. Fajnie, że stało się to na vlogu. A tutaj możecie zobaczyć, jak kręci się turecki kebab. Ja tam podejdę i nagram dla was specjalnie. Tutaj macie, jak kręci się turecki kebab. Kurczak i chyba baranina albo coś innego. To ty!
Haki, tak.
I to Podolski.
Tak. Haki on Podolski, good friend.
Istanbul?
No, no, here, no here.
Antalya.
Tak, meine here.
A, tutaj, zobaczcie. Thank you. Thank you. Widzicie, pan tutaj ma znajomości. Kepsik już przyszedł, wygląda w ten sposób. Oni zawijają tą pitę zupełnie, zupełnie inaczej niż my to robimy w Polsce. Po prostu jest zwinięta tak naokoło, taki rulonik. No i spodziewam się, że w środku raczej nie będę miał żadnego sosu, ale spróbujmy. Pierwszy teścik. Mm. Mm. Mięso dobrej jakości. Ale tak jak myślałem, nie ma tam sosu. I to jest jedyna rzecz tego, której, której im po prostu brakuje w tych kebabach. Nie wiem z jakiego powodu oni nie dają do nich sosu. <clears throat> No ale to cóż, jeżeli tak wygląda prawdziwy turecki kebab, no to ja się, ja tutaj się nie kłócę. Um, jest dobry, ale brakuje sosu. No tyle, co mam więcej powiedzieć. Kepsik zjedzony, powiem wam, no tak jak wam mówiłem, bardzo dobry. Koszt siedemdziesiąt za wszystko, tego to kosztowało dwadzieścia, więc pięćdziesiąt za sto pięćdziesiąt gram mięska i warzyw. Mm. Jesteśmy teraz w turystycznym miejscu, więc ceny są e, zawyżone. Natomiast normalnie przy drodze, jak idziecie, możecie znaleźć takiego kebaba za dwadzieścia, nawet widziałem za piętnaście lir, um, od, od dwudziestu do trzydziestu lir. Takiego samego kepsa rolo zjecie sobie tutaj a, w Antalii. Natomiast zapłaciłem tutaj pięćdziesiąt lir, yy, ale jestem w samym centrum, więc nie uważam to za jakieś naciągarstwo. Zaraz może się uda wejść do jakiegoś ukrytego magazynu z podróbkami i pan powiedział, że mi pokaże, jak tutaj się handluje podróbkami.
Hier ist alle Qualität.
Mhm.
Original.
Dobra.
Ist meine friend Polska.
Tamam.
Hello, merhaba.
Good quality.
Tamam.
Shirt.
For my mother.
Tak.
T-shirt?
Um, bags.
Bags mi?
Bags, t-shirts.
Yok yok. Normal what bags? Normal bags.
Bags, bags, bags.
Yes. Yan tarafa Yasin'e ver hemen.
Hangi Yasin nerede?
Yasin hemen yan tarafta. Bizim aynı ya. Aynı aynı.
Yasin.
Ali baksana benim.
For my mother, bags. My mother is in Warsaw and I show video for my mother and
Kalite istiyor yani şey olarak.
Brother, but you can which contact to you?
I don't know.
You want real leather? What? Which brand?
Uh, good, good, good replica.
Okay, there is good replica, but which one? From which style?
Uh, Prada.
Do you have phone and you can call? Or because don't make video.
Yes.
We don't make video.
No i niestety nie udało mi się tam wejść z kamerą, ale e, zadzwoniłem do mamy swojej e, i nagrałem ekran. Mam nadzieję, że się to nagrało i że zobaczyliście ten materiał, ale powiem wam tak w skrócie. Były tam najróżniejsze podróby, ale jakby myk jest taki. E, pierwszy, pierwsze wejście do sklepu to jest taki zwykły, niegroźny bazar. Zobaczcie. To wygląda w ten sposób. Tutaj są sklepiki, witryny i tak dalej. To jest e, oficjalnie normalny sklep z wyrobami jakimiś e, skórzanymi i tak dalej. Więc wchodzimy do tego sklepu, e, no i pytamy o repliki oczywiście. No i wtedy zaczyna się jazda. Pan zaprowadza nas na zaplecze sklepu, otwiera drzwi, totalna klima, totalny luksus, wszystko lśni. I tak jak widzieliście na tym nagraniu z telefonu, jest tam dosłownie wszystko. Pytałem o ceny, Od dwustu euro do nawet ośmiuset euro, a myślę, że i nawet więcej, zależy co, jakiej wielkości i tak dalej. Więc w głowie się to nie mieści, handel tutaj podróbkami, replikami trwa w najlepsze nadal. E, sprawdzałem generalnie jakość uszycia tych skórzanych torebek. W tym przypadku to było Chanel, złota oraz zielona. Szwy oraz y, wzór, jakby pikowanie tych torebek zgadzał się po prostu oszałamiająco dobrze. Wszystkie szwy szły równo, łączyły się zarówno na otwarciu, jak i na korpusie torebki. To by było na tyle. Nie spodziewałem się, że wyjdzie z tego taki śmieszny vlog. Mam nadzieję, że nie przynudzałem. Zjedliśmy kebaba, przeszliśmy się po Starym Mieście, wypiliśmy soczek, a na zakończenie zobaczyliśmy piękny sklep z podróbkami. No i co? Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i jak zwykle do następnego. Cześć!